Witajcie, z tej strony Andrzej, eldago kropka p l i kolejna porcja elektryki w praktyce. Dzisiaj pokażę Ci siedem sposobów na połączenie toru neutralnego różnicówki z przewodami neutralnymi obwodów. Jest ich jeszcze więcej, ale myślę, że znajdziesz coś dla siebie. Działamy!
Ok, rozwiązanie pierwsze. Klasyczna listwa zaciskowa z zaciskami gwintowanymi. Zakładamy sobie, tutaj jest adapter na szynę T H. No i co? Montujemy wkrętaczek. Tutaj muszą być końcówki zarobione końcówką tulejową, końcówki przewodów, dlatego że włosie L G Y jest bardzo cieniutkie i łatwo jest skarcerować takimi zaciskami, śrubkami gwintowanymi. Ściągamy sobie odpowiednią ilość izolacji, żeby włożyć to pod zacisk gwintowany. Ja sobie ściągam tutaj troszeczkę więcej tej izolacji niż potrzeba, ale to zaraz zobaczycie tutaj dlaczego. I tutaj cyk, kolejna żyła. Może troszeczkę jeszcze.
Już czternastego sierpnia obchodzimy Dzień Energetyka i z tej okazji przygotowaliśmy dla Ciebie specjalną ofertę. Wejdź czternastego na eldago kropka p l i sprawdź. Elektryk to fajny i dobrze płatny zawód. Do zobaczenia na Eldago. Cześć!
Robię tak dlatego, żeby sobie tutaj wykonać taką podkówkę, dzięki której zacisk gwintowy mniej skarceruje przewody, po prostu ten docisk będzie równomierniej rozłożony niż w przypadku, gdybyśmy włożyli pojedynczą tutaj żyłę. Dla mnie jest zacisk gwintowany właśnie to jest jego głównym takim minusem, że właśnie on karceruje tutaj, bo ciężko jest tak naprawdę to wyczuć, tą, tą siłę tego docisku. Nie chcemy jednocześnie, żeby było za słabo, ale też nie chcemy, żeby było za mocno.
Dużo więcej kompleksowej wiedzy znajdziesz w naszych kursach na eldago kropka p l. Zapraszam.
No i sobie tutaj dokręcamy. Staramy się to zrobić zawsze z wyczuciem, żeby było dokręcone dobrze, ale jednocześnie, żeby też nie zbyt mocno, bo wtedy na, w przypadku w szczególności półtora milimetra kwadrat jesteśmy w stanie nawet taki przewód całkowicie zmiażdżyć tymi zaciskami gwintowanymi. No i też trzeba oczywiście zawsze pamiętać o zarabianiu L G Y w przypadku tych przewodów L G Y, o zarabianiu końcówek. Ok. Dokręcone dobrze. Dokręcone, dokręcone. No i teraz tutaj możemy właśnie sobie zobaczyć to, Że tutaj właśnie, nie wiem, czy to będzie widać, ciężko nie będzie widać, ale w każdym razie zawsze te przewody tutaj, te żyły są tutaj lekko przymiażdżone. No i odkręcanie, wykręcanie może spowodować z czasem ułamanie się takiej żyły. Sposób dwa to taki fajny oto blok rozdzielczy. Tu jest taki sobie adapter na szynę T H, to można zdjąć. Można też to przykleić taśmą dwustronną, niektórzy tak robią. Ja osobiście używam tego adapterka. Wkładamy sobie to. Tu mamy zaciski sprężynowe. Zakładamy na szynę T H. Ogromnym plusem jest to, że nie musimy tutaj L G Y w ogóle zarabiać końcówkami tulejkowymi. Wystarczy tutaj wciśniemy sobie to i włożymy tutaj do tego zacisku L G Y po N. No i zdejmujemy tutaj też tak naprawdę izolację na odpowiednią długość. No i sobie wkładamy jeden, dwa, trzy. Zobaczcie, jak nieporównywalnie szybciej jest jak przy, niż w przypadku zacisku tej szyny z zaciskami gwintowanymi. Gotowe. Sposób trzy to złączki z zaciskiem sprężynowym. Te akurat są do przekroju nawet do sześć milimetrów kwadrat i taki adapterek. One są też w kolorze niebieskim, ale niestety bardzo trudno je czasem dostać gdzieś tam, natomiast z tymi nie ma problemu i je są w sklepie internetowym. Zakładamy sobie tutaj dwie takie złączki. Tak to wygląda. Montujemy na szynie T H. No i co? Otwieramy sobie tutaj zaciski. Ja sobie to robię tak, że tutaj sobie robię podwójną tulejkę, biorę sześć milimetrów kwadrat i tutaj znowu ogromnym plusem jest to, że nie musimy zarabiać końcówek L G Y żadnymi tulejkami. W przypadku składania rozdzielnicy zawsze jest to jakaś oszczędność czasu, a każdy czas się liczy. Każda sekunda. Tutaj możemy dać dwa takie adapterki. Na siłę, jak tutaj wytniecie takie końcówki, to da się wrzucić trzy takie nawet złączki WAGO. Odpowiednia długość. Ściągamy izolację. No i po prostu wkładamy do złączek.
Zamykamy. Wiadomo, że każdy jak będzie robił to już przy swojej rozdzielnicy, to zrobi sobie to tam jakoś estetycznie. Tu w tym przypadku możemy mieć osiem torów po R C D. No i gotowe. Szybciutko. Sposób czwarty to na przykład taki blok rozdzielczy. Ściągamy sobie tą tutaj osłonkę. Dzięki tym adapterom tutaj z tyłu montujemy na szynie H. Musimy pamiętać o zarobieniu L G Y tulejką. Damy sobie, dokręcamy. Najlepiej odpowiedni wkrętak. No i co? Większość ludzi tutaj robi coś takiego, że ściąga sobie izolację na odpowiednią długość i zostawia pojedynczą żyłę. Ja osobiście wolę wykonać tutaj podkówkę, dlatego że dużo trudniej będzie nam skarcerować tą, tą pojedynczą tutaj cienką żyłę zaciskiem gwintowanym. Osobiście nie używam już do tego typu rzeczy złączek z zaciskami gwintowanymi. Ok. Trzeci przewodzik. Dużo dłużej to trwa, po prostu też już pomijając kwestię tego, że nieodpowiedni docisk może uszkodzić właśnie taką żyłę, a po którymś kolejnym dokręceniu nawet ją złamać. No i zsłaniamy sobie tutaj to tą oto osłonką. Gotowe. Sposób piąty to niektóre rozdzielnice mają tego typu adapterki zakładane tutaj w górnej części rozdzielnicy. Bardzo fajnie się to montuje, bardzo fajnie się z tym pracuje. Tutaj mamy zacisk kubełkowy. Musimy też tutaj zarobić końcówkę L G Y. Niektórzy twierdzą, że nie. Ja akurat w tym przypadku zawsze też zarabiam końcówkę. Minusem jest dla mnie tutaj ta śrubka. Są też takie tutaj do tych akurat złączek, tutaj takie można drugą, trzecią dostawić. Są większe, mniejsze i są takie adapterki, którymi możemy łączyć te szyny. Są też szyny takie P E. Ok, no i co? I sobie tutaj znowu zdejmujemy izolację. Tutaj mamy dwanaście milimetrów oznaczone, ile tego, tej izolacji trzeba zdjąć. Zresztą w większości tych złączek gdzieś tam zawsze jest jakaś informacja, ile powinno tego zostać. No i okej. Nie będziemy się tutaj skupiali teraz na estetyce, natomiast każdy wiadomo gdzieś tam zawsze lubi to ładnie mieć poukładane. Ja też zawsze staram się mieć to ładnie zrobione. To zazwyczaj sobie to w ten mniej więcej sposób chowam. Gotowe. Sposób szósty to wykorzystanie takich dodawanych zazwyczaj do rozdzielnicy. Różnie to się montuje. W przypadku tej rozdzielnicy wkładamy po prostu i to się zatrzaskuje. Tego typu listwy też gwintowane. No i podpinamy sobie tutaj, powiedzmy tutaj zacisk pod zacisk N L G Y. Zazwyczaj te listwy wszyscy wykorzystują do P E, ale można też do N. Zresztą w wielu rozdzielnicach są one dedykowane wręcz do N, oznaczone kolorem niebieskim. Kręcamy. Tutaj z racji zacisku gwintowanego zawsze L G Y musi być zarobione tulejką. No i znowu tutaj byśmy, ja sobie robię zawsze podkówki. Różnie to ludzie tutaj naprawdę robią. A na przykład tak akurat jest ta szyna podzielona na dwie części. Pamiętam, kiedyś miałem taką rozdzielnicę, w której było kilka takich listw i one były tak blisko siebie, że nie było widać w ogóle rozdzielenia ich. I myślałem, że to jest jedna listwa. No i podpiąłem sobie tam wszystkie tory neutralne z obwodów. No i co się okazało na koniec, że niestety część obwodów nie działa. I drganie rozdzielnicą powodowało, że czasem coś działało, czasem coś nie. I dopiero w pewnym momencie udało mi się ustalić, że te szyny po prostu są podzielone. Także uważajcie, to taki mój fuck up mały, który mi się gdzieś tam kiedyś zdarzył. No i podpinamy. Ja oczywiście zdecydowanie wolę zrobić sobie tutaj tą podkówkę. Zajmuje to chwilę dłużej. Natomiast przewód jest znacznie mniej skarcerowany później po takim zacisku. Ok. No i oczywiście kwestia estetyczna. Większość ludzi jakoś to w ten sposób sobie tak zawija. No i gotowe. Sposób siódmy tego oto typu szyna. Tutaj mamy zacisk gwintowany, ale zacisk kubełkowy, czyli taki, który nie do końca zmiażdży nam te pojedyncze żyłki. Teoretycznie niektórzy producenci twierdzą, że można wkładać tutaj przewody L G Y bez zabezpieczenia ich tulejką. Ja osobiście wybieram jednak zabezpieczenie tulejką. Tutaj mamy zaciski sprężynowe, które stale, niezależnie od obciążenia, dociskają przewód. Tutaj mamy do dwa i pół milimetra kwadrat, tutaj mamy do cztery milimetry kwadrat. Łącznie mamy czternaście pól, więc działamy. Naprawdę bardzo fajne rozwiązanie. Zacisk kubełkowy jest również tutaj w tym rozwiązaniu. Podpinamy sobie N po R C D pod właśnie ten zacisk tutaj kubełkowy. Niektórzy producenci nawet twierdzą, że pod zacisk kubełkowy można podpiąć L G Y niezabezpieczone tulejką o różnych przekrojach. Ale osobiście wybieram, powiem szczerze, wersję z tulejkami. No i co? Wkładamy sobie po prostu cyk, jeden przewodzik. Spróbuję zachować jakąś miarę estetykę, choć dzisiaj nie na tym się skupiamy, a na pokazaniu, jakie mamy rozwiązania do podłączenia N po R C D. No i kolejne podłączone. Gotowe. Praca z tym rozwiązaniem jest też naprawdę bardzo fajna, bardzo szybka. To tyle.
Chcesz więcej praktycznej wiedzy o elektryce? Zasubskrybuj nasz kanał, kliknij dzwoneczek, łapkę w górę i koniecznie odwiedź nas na eldago kropka p l. Napisz w komentarzu, co myślisz o tym materiale i co chciałbyś zobaczyć na kanale ELDAGO. Do zobaczenia. Cześć!